Oglądamy Palion U S A od tyłu. Zapraszam was serdecznie, zostawcie lajka. Ciekawie to będzie brzmiało na pewnie. Ciekawe, czy ktoś coś zrozumie. Ej, to nawet ma jakąś melodię. Dajcie znać oczywiście od razu, czy jakieś wyłapaliście słowa, które można zrozumieć jakoś, mimo że od tyłu. Brz- brzmi to trochę jak francuski. <laughs> Nie wierzę, że można posłuchać od tyłu też tego. Trochę jest zielone, nie? To już tak pod koniec imprezy, na sam koniec można puścić, nie? Od tyłu Palion U S A. Ej, nawet to jest skoczne, powiem wam, melodia jest. Ha. Ha. Fajnie wygląda od tyłu. Ale wiecie co? A tutaj widać to. <laughs> Ej, fajnie zrobione. Ej, naprawdę spoko. Większość tych muzyk od tyłu, powiem wam, takie nie, nie asłuchalne, nie da się słuchać, a tu spoko.
I nie sopnie. Naprawdę, całkiem spoko. Dajcie znać, co myślicie.